Jedna łapka w górę, druga łapka w górę. O, widzowie, witam was serdecznie, ja jestem Metalowy Koteczek, właśnie jestem na takim oto kwadracie, moim kwadracie. <laughs> Widzowie, dobra. Yy, nie wiem właściwie, gdzie mój kolega więzień został pokonany, właściwie nie wiem, gdzie jest policjant, nie wiem, co się w ogóle tutaj dzieje, więc po prostu sobie pójdę wykupić motel. No widzowie, sobie wykupię dzisiaj motel. Tak, tak, dzisiaj motel sobie wykupuję. No i bardzo będzie fajnie, no. Tak myślę. Tu mamy restaurację blisko, ale my sobie kupimy motel. Tu pierwszy motel, tak w pierwszym odcinku to rozumiałem, że to jest ten krzak, ale to są motely. Więc dobra, motelo, motelowcy? Motel? Dobra, nieważne. Kupujemy tego tutaj. Nie ma nikogo, więc sobie, dobra, ja sobie przejmę ten motel. O, dobra. Drzwi się stawiają. Dobra, to ja sobie tu odpocznę. O, jak fajnie, widzowie. Teraz muszę taką łapeczkę w górę kliknąć. Łapeczkę w górę, górę. Tak jak ja skaczę w górę, no to muszę taką łapkę kliknąć. Wtedy... O, każda jedna łapka w górę to jest jeden skok dla mnie. Zobaczymy, ile będzie łapek w górę. Będę tak hop, hop, hop robił. Bo poprzednim odcinkiem były trzy łapki w górę, więc trzy podskoki. Uwaga. Raz, dwa, trzy. Nice. Dobra. To ja sobie tu usiądę. No i sobie, no co? Będę sobie tutaj odpoczywał na razie. Tylko, kurczę, widzowie, ja jestem głodny. Idę do tej restauracji. Idę do, do, do tej restauracji. Bo jestem bardzo głodny. Dobra. Tam chyba się najemy, ja tak myślę. No nie wiem, jak jest w rzeczywistości. Ale okej, no chyba się najemy, no chyba tak, dobra. Halo, halo, nie ma nikogo? No dobra, ja sobie widzowie odpocznę chwilę. Ach, tak, odpocznę. Odpocznę. Wychilluję bombę. Ho, ho, ho. Kurczę, widzowie, jestem głodny, jestem taki głodny, że to jest normalnie niemożliwe, no. Taki jestem głodny. O, taki, taki. I widzowie, co to jest? Co to jest? Patrzcie, patrzcie. To co, co? Czekajcie, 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 widzicie w to? Ej, coś tam poszło. Ej, gdzieś to idzie. Co to, widzowie, jest? Widzicie w to? Śledzimy to coś. Ja nie wiem, co to jest, widzowie. To jest coś strasznego chyba. Jakiś tutaj mały człowieczek łazi. Przesuń się. Dobra, czekajcie. Gdzieś tam szedł. Gdzieś tam szedł. On gdzieś tam szedł. O nie, idzie, idzie, idzie. Ej, dobra, nie. On gdzieś tam szedł. Widzowie, idziemy do niego? Idziemy, dawajcie. Dobra, czekaj, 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 czekaj. Kurczę, on tam jest, on tam jest, on tam jest. Holo, holo. Czy ja tu kogoś nie widziałem czasami? Nie, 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 idzie szybko, nie, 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 nie.
Czy mnie nie widział? Halo, był tutaj ktoś? Czy mi się tylko wydawało? Halo. Halo, jest tu ktoś? Halo, chyba tu ktoś był. Patrzcie, jak on ma czaszkę straszną, patrzcie, patrzcie, patrzcie. Jest. Halo, czy tu jest ktoś w restauracji? Nie, nikogo nie ma. Czy no, aby na pewno? Szybko, kładźmy się, kładźmy się. W restauracji są właśnie teraz tak. Halo? Dobra, włażę tutaj. Halo? Jest tu ktoś? Halo? Halo? Nie ma tu nikogo? Myślę, to już ktoś był. O, dobra. Trudno, sobie coś tutaj usiądę i o, fajnie. Żarcie! Dawać żarcie! Chcę żarcie, słyszeliście? Dobra, czekajcie. Usiądźmy, usiądźmy. Dobra, usiądźmy. Tak, tak będziemy go obserwować. Dobrze, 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 dobrze. Ale ja się naprawdę boję. Jestem tak cicho, że to jest niemożliwe. Dobra, czekajcie, ja muszę... Kurczę, ja nie wiem, co kliknąć, bo się nie znam na angielskim za bardzo. Co tu kliknąć? O, to, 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 idealnie. Hej, tu ktoś chyba jest. Hola, hola, kim pan jest? Kim pan, co pan tutaj odwala? Ej, ale e, pr- proszę mnie pan zostawić, bo ja się pana trochę jakby boję. E, dlaczego pan jest taki straszny? Dlaczego pan ma czaszkę rozbitą? Wytłumaczył mi to pan. Pan nie musi uciekać przede mną. Ja nie jestem taki groźny. A, no to git. A dlaczego właśnie tak, taki straszny jesteś? Wyglądasz, jakby mnie chciałeś pokonać. Ho, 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 nie no, to nieprawda. Bo ja cię chcę pokonać. Nie, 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 patrzcie, morderca jakiś. Eee, uciekam, uciekać, widzowie, jeszcze jest jakieś, jakieś tutaj to jakoś dziwnie, co jest? Widzowie, nie, ja, ja uciekam. Eee. Au, au, a, a, au, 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 au. On ma, on widzowie mnie walnął tym chyba. Ała, coś mi się stało. Ho, ho, ho. Co tam, cieniosku? On idzie, nie słyszę go. Ho, ho, ho. Widzisz mnie? Ho, ho, ho. Chyba każdy cię widzi. Nie gadaj jak jakiś dziwak, bo ja się boję ciebie. Ho, tak boisz się mnie? No to dostajesz tym, a masz. Nie, ała, nie, proszę, nie, ała, ała, nie, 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 nie. Ała, ała, widzowie, co ty odwalasz? Nie uciekaj, synuek, nie uciekaj. A, ała, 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 ała. Dobra, widzowie, wywaliłem go, teraz uciekamy, teraz albo nigdy, lecimy, lecimy, szybko, szybko. O, szybko uciekamy, widzowie, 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 musimy uciekać, o to tutaj jeszcze chyba, nie, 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 nie wiem. Tu uciekamy, tu uciekamy, nas tutaj nigdy nie znajdzie. Przebierzmy się, czekajcie, przebierzmy się. O, coś takiego powiedzmy, jakoś, nie, nie, nie nagrywarkę, nagrywarka jest fajna, jej nie musimy <laughs> przebierać. Dobra, we, weźmy jakieś włosy, o takie brązowe, o. Nie no, w ogóle nie jestem podobna do tamtej osoby. Dobra, to teraz sobie tak pójdę. La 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 la. O, o, gdzie on jest? Muszę się na nim zemścić. O, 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 o.
Kto to tutaj stoi? Halo? Halo, ziomek, kim ty jesteś? He? Sobie próbuję gadać jakoś. Ha? Ja jestem jakimś gościem, em, nie znam cię nawet. Ja jestem mordercą i teraz właśnie chcę cię pokonać. Nie, proszę, nie, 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 nie. Ja jestem normalnie, wiesz kim? Eee, nie wiem. Widzisz ten tresek? To ja jestem tą osobą. Eee, e, e, e. Te włosy, te takie tutaj, czekaj, bo nagrywarka mi to przeszkadza. O takie. O, to jesteś ty! Łapać go! Ała, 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 wywaliłem, o, o, ała, się wywaliłem się. Dobra, sobie. Chodź tu. Chodź tu, chodź. Dobra, teraz co cię wynosimy? Dlaczego tu skoczysz? Nie wiem, bo jesteś zbagowanego. I bądź cicho. Tylko nie mów nic policji, pamiętaj. Dobra. Właś, masz tam, masz tam wleźć. Oho, ała, ała. No i siedź tam. O nie, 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 dlaczego? Dlaczego nie? Ha, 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 widzowie, on tam siedzi. La, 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 la. Papa, gościu. Nie, no co ty robisz? Czy ty chcesz mnie pokonać? Ho, ho, ho. Wiesz o tym, że ja mogę otworzyć tą moją siekierką? Spróbuj tylko, synuś. Ha, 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 ha. O nie! Ho, ho, ho! Eee, szybko, szybko! Za- zamknęłam się tam. Ho, ho, zamknąłeś się! Ej, nie mogę otworzyć tej celi. Coś ty narobił? Nie, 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 nie. Dobra, on tam imprezuje. Eee, eee. Ha, ha, ha. Nie, widzowie, nie, widzowie, nie, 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 tak nie może to wyglądać, nie. Co ty mi robisz, gościu? Ała, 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 nie, nie, nie wiem, co tu się dzieje. A, ała, nie, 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 ała, au. Ho, ho, ho. Widzowie, ho, ho, ho. Przejmuję jego kanał. Bądźcie jutro.